Hejka moi kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. E, Z góry przepraszam, ale moja mama ogląda telewizję w pokoju. No po prostu zawsze wybieram najgorszy moment, albo jak jest ciemno, albo jak jest burza, albo jak, nie wiem, są jakieś hałasy, ale mam nadzieję, że wam nic tutaj nie przeszkadza. Z góry przepraszam za mój makijaż, ale wczoraj byłam na dość sporych zakupach i po prostu e, postanowiłam, że sobie przetestuję kilka rzeczy, bo kupiłam kilka rzeczy kosmetycznych, ubraniowych i po prostu kupiłam dość sporo rzeczy, ale nie nagrywam dla Was haulu, tylko nagrywam dla Was kolejny filmik z serii Back to School, e, sposoby na naukę. Myślałam, że nagram ten filmik później, ale jakby mm, nie, nie wiedziałam jakby co mam nagrać, bo myślałam o jakichś rzeczach, o jakichś filmach z serii Back to School, e, na przykład, nie wiem, jakieś rutyny albo jakieś vlogi, ale jakby kompletnie o tym zapomniałam wszystkim i nie miałam czasu, aby tych filmów, aby te filmy nagrać w tygodniu, a takie filmy typu rutyna albo jakieś dłuższe takie vlogi kilkudniowe wolę nagrywać po prostu w tygodniu, a nie wstawiać wam je e, o wiele później niż po prostu zazwyczaj wstawiam film, czyli co tydzień w sobotę. Więc postanowiłam, że po prostu nagram dla was tak na szybko właśnie sposoby na naukę. Takie moje, wiecie, ja nie jestem jakąś piątką uczennicą, ale wiem, że niektórzy takie filmy na YouTubie nagrywają. Wiem, że jest to jeden film, wiem, że jest to jeden film z serii Back to School ogólnie tak na YouTubie. Wiem, że niektórzy właśnie takie filmy nagrywają. Więc ja też takie nagram, żeby po prostu powiedzieć wam o moich sposobach na naukę. Niektóre będą takie bardziej popularne, niektóre będą takie typowo moje, które myślę, że niektórzy, których myślę, że niektórzy nie mają, chociaż nie wiadomo. Ale zapraszam Was bardzo właśnie serdecznie do oglądania. Mam nadzieję, że film Wam się przyda, bo wiecie, w tygodniu... A, jeszcze chciałam coś powiedzieć. Nie nagram dla Was haula ani projektu Denko, bo wiem, że te filmy nie byłyby mile widziane na moim kanale, chociaż nie wiem, ale jakby, no nie wiem, czy lubicie taki film, dawno nie było hauli na moim kanale, ale no, ale może jednak nagram później, teraz skupmy się na Back to School i właśnie mam nadzieję, że ten film Wam się przyda, bo za tydzień przynajmniej ja mam, może Wy też już macie, ja właśnie za tydzień, ten tydzień, który teraz będzie, ja to nagrywam, ja to nagrywam w niedzielę, właśnie nie w sobotę, ale w niedzielę, ale wracając, po prostu wczoraj byłam na dużych zakupach i nie miałam czasu dla Was nagrać, to nagram ten film w niedzielę i właśnie jutro już się zaczyna nowy tydzień i w tym tygodniu, co teraz będzie, właśnie będą jakieś kartkówki, może Wy też będziecie jakieś mieli, mam nadzieję, że nie, ale ja akurat będę miała z fizyki, z historii, z polskiego, nie wiem z jakich jeszcze przedmiotów, więc no naprawdę kiepsko. No więc muszę się po prostu do nich uczyć, wiecie, ja jestem już w siódmej klasie, e, już w sumie to jest jeszcze niska klasa, ale nie, nieważne. Mam na myśli, że jestem w siódmej klasie, ale jeszcze sobie nie rozpracowałam jakby e, sposobów na poszczególne przedmioty, na przykład chemia, fizyka, e, wiecie, No, nie rozpracowałam sobie jakby sposobów na te dodatkowe przedmioty, które doszły w tym roku, więc powiem Wam o mojej takiej nauce przez całe moje życie, jakby takie sposoby, które zawsze mi się sprawdzały po prostu w każdej klasie, więc zapraszam Was do oglądania. No i myślę, że przyda Wam się całkiem ten filmik, bo nie chcę Was straszyć, ale ja miałam kilka, kilka, dwie ym, niezapowiedziane kartkówki w tamtym tygodniu. Miałam jedną z biologii, jedną z matematyki, więc mam nadzieję, że, że nie będzie często tych niezapowiadanych kartkówek, chociaż w sumie e, podobno teraz mają być tylko niezapowiadane kartkówki, tylko jak jacyś nieci nauczyciele zapowiadają. E, w poprzednich latach było trochę inaczej i większość nauczycieli zapowiadało, no ale mam nadzieję, że nie będziecie musieli po prostu się tyle uczyć, ale może wykorzystacie niektóre z tych pomysłów, sposobów, więc zapraszam do oglądania. Pierwszym z nich y, jest taki, myślę, dość znany i dość taki, wiecie, popularny, ale ja go również używam. Jest to, wiecie, połączenie sztuki z, z nauką, czyli wiecie, jak są jakieś pojęcia, piszecie jakieś, to y, ja często lubię właśnie rysować sobie przy jakichś pojęciach albo jakichś ważnych rzeczach jakieś rysunki z tym y, związane, albo po prostu jakieś rysunki właśnie, bo często mi się później przypomina, że a, pamiętam, rysowałam właśnie przy tym taki rysunek y, i właśnie mi się przypomina już wszystko, co było przy tym napisane, y, ale takiego sposobu akurat rzadko używam. Bardziej mam tutaj na myśli po prostu podkreślanie jakichś ważnych e, pojęć, terminów e, i po prostu zawsze sobie robię stronę tytułową. E, tutaj akurat z polskiego pani, pani wszystkim kazała zrobić stronę tytułową, ale ja ogólnie ze wszystkich przedmiotów zawsze stronę tytułową, więc tutaj też właśnie tak postąpiłam i zrobiłam. E, chociaż właśnie, no jak mówiłam, pani od polskiego nam kazała e, wszystkim zrobić stronę tytułową, ale ja robię po prostu ze wszystkich przedmiotów tą stronę tytułową, bo po prostu jest dla mnie sama przyjemność. Tak samo jak właśnie podkreślanie wszystkich tutaj ważnych rzeczy. Wiadomo, nie zawsze mam czas, żeby zrobić to w szkole, czasami robię to w domu, bo po prostu na lekcji staram się wszystko zapisywać. No jak widzicie, tutaj sobie podkreślam jakieś rzeczy, które uważam, że warto mieć podkreślone, bo pani nie mówi nam, znaczy czasami nam mówi, ale większość pani po prostu nam nie mówi, żebyśmy to lub to podkreślili, więc ja po prostu sobie podkreślam, co uważam, że jest ważne. No wiecie, pracę domową zawsze mam podkreśloną, no bo to oczywiście jest ważne. Często mi się to sprawdza, jak na przykład pani podaje pracę domową na samym początku lekcji. Kiedyś mam taką sytuację, nawet nie kiedyś, tylko kilka, znaczy kilka razy w moim życiu po prostu mam taką sytuację, że Pani powiedziała nam pracę domową na początku lekcji, a zazwyczaj właśnie pracę domową się mówi na końcu lekcji. I ja zawsze patrzę na koniec zeszytu, czy jest jakaś praca domowa. Jak nie, to po prostu, to, to po prostu nie odrabiam. I właśnie jak nie podkreślałam tych prac domowych, to kiedyś patrzyłam na koniec zeszytu, tam nie było żadnej pracy domowej, a pani podała na początku lekcji i po prostu nie, nie, nie zobaczyłam na początek, ym, na początek notatki. To akurat, wiecie, nie zobaczyłam na początek notatki, tylko właśnie pod koniec, bo myślałam, że pani podała <laughs> właśnie pracę domową pod koniec e, lekcji, tak jak zwykle. E, a jak mam podkreśloną, e, wiecie, pracę domową albo po prostu e, napisałam na kolorowo, to zawsze po prostu widzę już i wiem, że jest coś zadane, więc naprawdę warto mieć właśnie tą pracę domową mm, jakoś właśnie zaznaczoną, żeby ona nam się po prostu w zeszycie gdzieś nie zagubiła i żebyśmy mieli już ją odrobioną, więc ja sobie właśnie wszystko tak podkreślam, żeby wszystko było git. Wiecie, wiecie jak wyglądają mój, znaczy no nie wiem czy wiecie, no bo mnie nie znacie aż tak dobrze. W ogóle zobaczcie, tutaj zapomniałam podkreślić tematu, więc świetnie. A, jeszcze chciałam wspomnieć, że obczajcie mój kanał, bo przez następne kilka tygodni będę nagrywała dość fajne filmy. Przynajmniej tak mi się zdaje. Właśnie yy, myślałam też, żeby wrzucić jakieś fi- filmy, jakieś rutyny yy, dzisiaj, ale po prostu miałam dość zabiegany ten tydzień. Wczoraj jeszcze byłam na zakupach i ogólnie no jakby nie miałam w tygodniu czasu, żeby nagrać jakiś rutyn yy, szkolny. Ale za tydzień prawdopodobnie już się poka- po- pokażę. Już wstawię na moim kanale rutynę, więc obczajcie, bo wiem, że niektórzy naprawdę lubią oglądać rutyny poranne i wieczorne. Ja przynajmniej uwielbiam właśnie takie filmy oglądać, więc właśnie niedługo się taki film pojawi. Ale wracając właśnie, ja takie jakieś ważne rzeczy staram się właśnie zawsze podkreślać, bo jestem po prostu wzrokowcem. Tak mi się najłatwiej uczyć, jak mam wszystko popodkreślane, ale właśnie chciałam wspomnieć, że... Zresztą mi spadł. <laughs> Chciałam właśnie wspomnieć, że no pod koniec roku no to po prostu piszę na czarnego albo w ogóle nie piszę, bo po prostu są już wakacje, więc no zazwyczaj właśnie tak popodkreślane zeszyty mam przez pierwszy semestr. No a później no to Inaczej to wygląda, ale w tym roku staram się bardziej o tym pamiętać. Tutaj zeszyt od biologii, gładki akurat pierwszy raz w moim życiu używam. Tutaj mam liniuszek. No i też sobie podkreślam po prostu we wszystkich zeszytach sobie podkreślam, to ja akurat nie zrobiłam strony tytułowej. We wszystkich zeszytach sobie podkreślam, tutaj jeszcze muszę podkreślać tematy. No i tak to wygląda tutaj od geografii i wszystko ogólnie staram się jakoś wizualnie. Wszystkie takie ważne rzeczy, wiadomo, nie wszystko, tylko wszystkie ważne rzeczy staram się podkreślać, więc jakoś zaznaczać i ogólnie yy, tak, żeby mi było po prostu łatwiej zapamiętać. Ja ogólnie uwielbiam, uwielbiam. Najbardziej, najbardziej to ja się lubię uczyć na pamięć, bo jakby ze zrozumieniem gorzej się uczę, wiecie, jestem humanistą i jakby tak myśl, myślę, że tak jak większość ludzi, yy, nie lubię jakby uczyć się, jakby nie lubię rozumieć jakichś rzeczy, tylko lubię się ich uczyć na pamięć. Później i tak już ich nie pamiętam, ale no, myślę, że wiecie, o co mi chodzi, dlatego właśnie tego sposobu bardzo lubię używać. Drugim sposobem jest, jest uczenie się na bieżąco, gdyż yy, właśnie my często yy, mi, yy, mamy niezapowiedziane kartkówki, właśnie też się o tym przekonałam właśnie w tej klasie, że będzie pewnie dużo takich właśnie niezapowiedzianych kartkówek. Dlatego wiem, wiem, że Wy też pewnie macie dużo takich niezapowiedzianych kartkówek, chociaż nie jestem pewna, ale myślę, że niektórzy też na pewno takie rzeczy mają, że pani po prostu mi wyjmujemy karteczki. Yy, Myślę, że się już nauczyliście rzeczy z tamtej lekcji i takie tam i musicie po prostu pisać, chociaż nic o tym wcześniej nie wiedzieliście. Więc właśnie warto się uczyć na bieżąco, żeby, żebyście po prostu nie dostali pauz kartkówki, bo to też no, jest ważne. Taki sposób jest właśnie, myślę, dość oczywisty, bo w sumie, no, słyszeliście pewnie już kilka razy, żebyście się uczyli na bieżąco, ale naprawdę to pomaga, jak macie jakieś niezapowiadane kartkówki w szkole, więc ja przynajmniej staram się tak robić, chociaż no nie zawsze po prostu mi się chce, więc polecam. E, trzecim sposobem jest mniej więcej ogarnięcie biurka i pokoju. Jak się uczycie, ja przynajmniej się nie mogę skupić, jak mam nieogarnięte biurko i w sumie jak mam nieogarnięty pokój też, bo wszystko mi rozprasza i zaraz coś tutaj sprzątam, zaraz coś, a tutaj jest mega brudno i mi się zaraz zeszyty po-, pobrudzą. I ogólnie jak jest bałagan, to po prostu i nie mogę się skupić i po prostu ten bałagan mi przeszkadza, bo coś mi spada, coś mi brudzi po prostu zeszyty i wiadomo, porządek jest zawsze ważny, to dlatego też jest ważny yy, podczas nauki, więc no, staram się sprzątać, chociaż czasami mi się nie chce. Ja te ogólnie, ogólnie te sposoby to ja staram się praktykować, ale nie zawsze mi to wychodzi, więc no wiecie, ja nie jestem jakimś piątkową, piątkowym, nie jestem jakąś piątkową wszystką uczennicą, ale mówię wam o tych sposobach po prostu z mojego własnego doświadczenia, bo wiem, że niektórzy nagrywają takie filmiki, ja też nie jestem piątkowymi, szóstkowymi uczniami, przynajmniej tak mi się wydaje, więc nagram ten filmik po prostu, żeby, żebyście mniej więcej skorzystali z tych sposobów, bo mi kilka razy, kilka, yy, kilkadziesiąt razy uratowały yy, życie, więc no. Tak to się prezentuje. Następnym sposobem, kolejnym sposobem są fiszki. Ja szczególnie przez właśnie <clears throat> szóstą klasę właśnie odkryłam ten sposób, więc nie stosowałam go przez całą moją naukę, ale przez szóstą klasę przekonałam się do tego i właśnie wszystkie dobre ceny były dzięki uczeniu się przez fiszki, więc bardzo Wam polecam właśnie sposób z karteczkami, gdzie macie po jednej stronie sen- sentencję, po jednej stronie macie pojęcie, po drugiej macie wyjaśnienie. Ja zawsze tego używam nie tylko na jakieś języki, ale też na przyrodę, na teraz biologię będę tego sposobu używała. No i na, na jak najwięcej przedmiotów staram się w ten sposób właśnie używać. Myślę, że wiecie, co to są fiszki, wiecie. Pojęcie, po, po drugiej, po drugiej stronie wyjaśnienie. Po prostu, po prostu losujecie karteczki i jakby uczycie się właśnie odwracając, patrząc na nazwę, pojęcie, później po drugiej stronie wyjaśnienie, więc no, definicję. Więc no, tak to się prezentuje teraz piąty albo czwarty sposób. Następnym sposobem to poproszenie kolegi, koleżanki, rodzica, opiekuna, kogoś po prostu, albo rozwiązanie quizu właśnie, żeby przetestować waszą wiedzę właśnie yy, z materiału, który przestudiowaliście właśnie, żeby, żeby właśnie przetestować wiedzę, czy ją dobrze przyswoiliście, czy nie. Jeżeli czegoś nie pamiętaliście, jeżeli na coś źle odpowiedzieliście i tak dalej, to po prostu wiadomo, powtarzam to jeszcze raz. Ja przynajmniej często tak robię, często proszę mamy, żeby mnie z czegoś przepytała, więc... No i ostatnim już sposobem jest... Ostatnim sposobem jest po prostu uczenie się. Wiadomo, nic nie zastąpi takiej nauki. Wiecie, znaczy może zastąpić, zależy jak się uczycie, ale ja jakby uważam, że najważniejsze jest uczenie się takie mm, jakby